Dzisiaj robimy stream pogadankowy, tak jak już kiedyś tego kiedyś było, pewnie pamiętacie. Problemy miłosne. Ja wczoraj idę normalnie, wiesz, do takiego, do takiej, takiego sklepu Duka się nazywa i tam Sando ma taką fajną patelnię, to stwierdziłam, inne rzeczy też sobie kupimy, nie? I poszłam z Bartkiem, żeby tak właśnie zakupy takie, wiesz, takie do kuchni, takie, wiesz, może jakieś ścierki takie świąteczne, już po prostu tak, że trochę klimat świąteczny był, ale też jakieś tam przyprawy i tak po prostu, że tak trochę na tego, na streama urozmaicić, nie? I pokażę ci tego, co znalazłam. Znacie moje auto, czyli Peugeot dwieście sześć C C? Okazuje się, że firma, firma, która produkuje moje auta, produkuje również młynki do kawy. No ja pierdziu, jakby, jakby się już ludzie ze mnie za mało śmiali, nie? To jeszcze mam... <laughs> Mam auto, które tego, które produkuje młynki do kawy. No czajcie, że mój tata jeździł Tico i moja mama się brechtała z mojego taty, że, bo to jest firma Daewo jakoś, tak? I firma Daewo robi Tico i robi też mikrofalówki. Moja mama, haha, jeździsz mikrofalówką. <laughs> I, a co? A ja jeżdżę młynkiem do kawy, no, znaczy do pieprzu, ja pierdziu, to przysięgam, no. O, czekajcie, Konrad pisze.
Dzień dobry pani Karolino, muszę wysłać donata, bo już dziesiąty raz piszę na czacie, a ty mnie opluwasz, smutne lecz, a co do twojego Peugeota to wiesz, czym się różni od młynka do kawy, przy zderzeniu z płotkiem prędzej młynek wytrzyma niż Peugeot.
Dzień dobry. Przepraszam, Konrad, dzień dobry. No ej, come on, mój jakby Peugeotik może, chociaż nie, to jakby strefa zgniotu Peugeota kończy się na mnie, na mojej twarzy, także no to jest trochę problem, nie? Dlatego ogólnie to jest trochę straszne, bo jak jeździliśmy w lato, wiecie, jeszcze cabrio, to wiecie, to tak jedziesz sobie przez ulicę i nagle widzicie z prawej strony jakaś ciężarówka taka wielka, wiecie, to jest, ogólnie Peugeot jest bardzo małym samochodem moim, nie? <laughs> I on wygląda trochę jak zabawka w porównaniu do wszystkich innych i po prostu jak stoicie nawet po prostu tak na światłach obok jakiegoś wielkiego, takiego, nie wiem, takiego, takiego traka, takiego, wiesz, jakby, albo jakiejś ciężarówki, to po prostu wiecie, że po prostu jedno zderzenie jesteście martwi, nie? Jakby to, to jest po prostu być albo nie być i tyle, nie?
Hej.
Nasz, nasze zdjęcie z tego, ze Sprite'em najnowsze. To tutaj możecie dać lajka, komentarz, to jest nasze zdjątka i tutaj przerobione już, już pod harnasia, już. Widać, że widzowie Gimpera, co? No ja pierdziu, nie wierzę, co... O, lol. <laughs> Ale to głupio wyglądało. Nie z ulci, no i spodziewałeś się, że będzie sobie tą wojnę zrobić z karmą i tego na, na utataczki.
Triple kill! Ale oro. S. Powiedział ktoś kiedyś do ciebie Karoluszku? Jeszcze nikt nigdy, ale mam przeczucie, że po dzisiaj zaczną tak do mnie mówić, wiesz? <laughs> Karoluszku. Tylko nie mówcie tak do mnie, czat, tylko. Jak Karaluch pasuje? Nie no, zlitujcie się, Karoluszek. Ty, Freeze ma jakiś frizoluszek, nie? To może dlatego to. Karoluszek. No nie, siema Karoluszku. Jak już Karoluszku i ja.
Czekam już miesiąc na twoje propozycje imienia dla naszego bąbelka, możesz?
<laughs> Bajki. Okej. Artur to pierwsze dziecko. Jak dziewczynka to będzie... Ogólnie ja wiem, że jest, że jest Korwin ma córkę i ona się nazywa Nadzieja, nie? I wszyscy się tego mają brechtę totalną. A mi się Nadzieja tak podoba imię. Tylko jakbym nazwała dziecko Nadzieja, to bym miała przesraną w szkole. Na przykład, nie wiem, albo nie wiem, by grała sobie w Lola i byłoby ej, ej, patrzcie, ona jeszcze żyje. No, Nadzieja umiera ostatnia. <laughs> No ja już to czas słyszę. Że ja mam nick nieuczesana i siedem lat słyszę, <laughs> co taka uczesana, to wreszcie Nadzieja, co ma w życiu. Tragedia. Potem, o, Nadzieja matką głupich, no. <laughs> Nie, no nie można tak dziecka skrzywdzić. Może być Hope. No właśnie Hope też po angielsku też ładnie tego yy, brzmi. Mi się w ogóle sama podoba, wiesz, jakby idea, wiesz, że według mnie nadzieja jest po prostu piękną rzeczą. Głupią, głupia matką nadziei. Ej, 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 Kamaro, dobra. <laughs> Nie ma nadziei dla tego imienia. Ej, idea też ładne. Idea była chyba w Asterixie w ogóle imię takie. Dzisiaj robimy stream pogadankowy, tak jak już kiedyś tego kiedyś było, pewnie pamiętacie. Problemy miłosne. Nasi koledzy kochani z Widmo Yahoo wysyłają, jakby się, Jachostry, kurczę, wysłał coś ciekawe, co będzie.
No elo.
Mam problem z taką jedną dziewczyną, nie chce mi zdjęć do miniatur wysyłać. <laughs> Zrobię te miniaturki, przysięgam, zrobię, dzisiaj je zrobię, dobrze? Ja, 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 dobra, bo zaraz mi wyrzucą z tego. Dziewczyna nie chce mi zrobić swoich zdjęć do prezentacji, pomocy. O, no, ja bym zrobiła, ale no, no niestety. Ja mam problem miłosny, że bardziej mi się podoba Ligusie niż każda dziewczyna, to ja ogólnie też tak miałam, miałam takie coś, że miałam chłopaka, na przykład to chyba było w liceum i ja bardzo dobrze grałam właśnie w Lola. Miałam dwóch chłopaków, którym przeszkadzało to, że gram w Lola. Jeden z nich nie był taki internetowy i po prostu ten... <laughs> Ja mówiłam, że idę się myć, a naprawdę szłam po prostu grać w Lola. Po prostu nie chciałam, żeby on był zły na mnie, że gram w Lola, więc mówię, dobra, to idę się myć, papa, i że idę spać, dobranoc, a to się okazało, że jeszcze, jeszcze dwa meczyki w Lola, bo nie zaszkodzi, nie? Wiecie, potem okazało się, że ktoś wysłał mu screena, że jestem w grze, jakby nasi wspólni znajomi wysłali mu screena, że jestem w grze i miałam przypał, musiałam się tłumaczyć i przepraszać. <laughs> A drugi chłopak, który też miał problem, że gram tyle w Lola, to wiecie, co on zrobił? On, on mimo, że nie grał w Lola w ogóle, nie? To sobie ogarnął O P G G, moje stronki i wiesz, po prostu O P G G nieuczesana i cały czas nadzorował, czy gram w Lola, czy nie gram w Lola i z kim gram w tego Lola, bo jakby znał niki moich kolegów, o których był czasami zazdrosny, bo gram z nimi w Lola, no sorry, jakbyś grał w Lola, też bym z tobą pograła w Lola, nie? No i czad, no takie problemy, problemy licealne. Tak to bywa, nie? I stwierdziłam, czad, że chyba wolę grać w Lola.
Ej, nie, ale według mnie to jest durne. Masz, widzisz dziewczynę, która gra w Lola, chcesz z nią chodzić, chodzisz z nią i nagle każesz jej przestać grać w Lola, ale jakby coś tu się nie zgadza, to jakby to tak nie działa, to nie powinno tak dać. Nie dajcie się sobą pomiatać, okej? Jak znaczy, jeśli może za dużo gracie tego w Lola, ale na przykład, nie wiem, po prostu jesteście w Silverze i nie wiem, gracie dwadzieścia cztery na siedem, no to no może być jakiś problem, nie? Ale jeżeli jesteście e-sportowcami albo macie aspiracje być e-sportowcem, grajcie w tego Lola, czat, bo jakby miłość jeszcze nadejdzie. Jak dajesz sobie życie kontrolować, to pozdro. No jakby wiesz, ja byłam w liceum, byłam zakochana, nie? I wiesz, koniec końców e, i z nim, i z tamtym zerwałam, nie? Więc no doigrali się, czat, LOL wygrywa, LOL ponad miłość.
Mam problem, a na X się nie zmieściło. Mam koleżankę, która mi się podoba, wygląda trochę jak Mia Khalifa X. W tym roku poszła na studia i trochę pisaliśmy, ale kontakt się urwał. Teraz nie wiem, czy ma tam kogoś czy co. Dorać, kiedy będziesz miała czas.
<laughs> Wygląda trochę jak Mia Khalifa. Rozumiem, okej. Potrafię to zrozumieć. Kontakt się urwał, znaczy, no kontakt się zwykle urwa z jakiegoś powodu, nie? Chociaż jednak jak poszła na studia, no to może, mm, wiesz, studia zmieniają dużo, ogólnie właśnie dużo związków też takich licealnych, czy tam techni- z technikum się właśnie kończy na studiach, bo na studiach poznajecie też nowe osoby, może bardziej jakby takie, wiecie, no zmienia się wasz tryb życia, zaczynacie zwykle mieszkać sami, bo jednak dużo osób się na studia przeprowadza, czy to do akademika, czy to po prostu do innego mieszkania bliżej właśnie z uczelni. I wiesz, poznajesz nowe osoby, nowe jakieś grono i no, no tak może być, może, że możliwe, że tam kogoś poznała, jakby, no i wiesz, to jest po prostu takie wróżenie troszkę z fusów, bo no nie wiadomo, nie wiadomo, może po prostu, wiesz, może jest zajęta nauką, jednak studia to, wiesz, jak porównasz naukę na studiach, a, na li- a w liceum, to jest, no niebo a ziemia, naprawdę. Przynajmniej w moim przypadku tak było, nie? Znaczy, a chodziłam do lepszego technikum, bo technikum y, pierwsza Elo w Tczewie Curie, i to jest jako tam jakieś tam lepsze technikum, e, pff, lepsze liceum, chociaż a chodziłam na uczelnię, która jest uważana jako gorszą, bo to był Uniwersytet Gdański, a mimo to od, jakby zobaczyłam maks, mega dużą różnicę jak nauki na liceum, a w tym, a na studiach. Więc tak, ale Krystian, no jakby Krystian tutaj, no, <laughs> no nie mam jak ci doradzić tutaj. Rzeczywiście jest taka szansa, że kogoś tam poznała, ale najlepiej po prostu spróbować zagadać jeszcze raz i się dowiedzieć od niej samej tutaj. Nie ma co tak, a co gdyby, a co, jeśli najlepiej trzeba spróbować, skoro się tego, skoro się dobrze tam rozmawiałeś. Ostatnio zaobserwowałam nieładna dziewczyna z mojego miasta i nie wiem, jak do niej zagadać. Ogólnie jeśli dziewczyna cię jakoś zaobserwuje, to, to nie jest na przykład, jak lajkujecie dziewczynie zdjęcie na Instagram, to nie znaczy, że od razu chcecie się z nią hajtnąć, ale jeśli pierwsza jakoś tam, nie wiem, zaobserwujecie, no napisz może hej, co tam. Naprawdę, tak, po prostu mówcie jak do kumpla. To jest chyba najlepsze, co możecie zrobić. Najlepsze, co możecie zrobić w chyba rozmowach z dziewczyną, to po prostu traktować ją jak kumpla. Normalnie jak być przy niej wyluzowanym, bo jak jesteście wyluzowani, to dajecie takie wrażenie, że jesteście pewni siebie i właśnie to jakby to jest ogólnie bardzo atrakcyjne, jakby no bycie w takim wstydzi, taki wiesz, takie trochę, jak ktoś taki wstydliwy, nieśmiały, to też jest urocze, ale jednak do większości przemawia jednak bycie, wiesz, tam wyluzowanym, pewnym siebie, wiesz, że wiesz, czego chcesz i to od razu, myślę, to daje dobry po prostu komunikat, także naprawdę, że Jeśli macie problem, że przełamać się do dziewczyny, to spróbujcie porozmawiać normalnie, jakbyście na, mieli na przykład do jakiegoś ziomeczka. I that's all, naprawdę. Co zrobić, żeby ktoś mnie zaczął doceniać? Jestem montażystą i wszyscy mnie zniechęcają do tego czatu. Ogólnie to się nie zalicza do porad miłosnych, ale właśnie był też pomysł, żebym zrobiła tego, żebym zrobiła taki problemy życiowe, a nie tylko miłosne, bo wiadomo, no życiowe to w życiu każdy też ma jakieś problemy poza związkami, nie? Jeśli chodzi o bycie montażystą i że wszyscy cię zniechęcają do tego, to szczerze, jeśli ktoś cię zniechęca do tego, to może, znaczy ktoś może być nawet taki powód, na przykład um, niektórzy gracze, na przykład jest jakiś ziomek w, nie wiem, goldzie czy platynie i nie wiem, ma, nie wiem, dwadzieścia lat i chce być prograczem i spędza cały swój czas yy, na przykład na graniu w LoLu. Teoretycznie to jest spoko, tak, bo chce siebie cały czas, wiesz, jakby coś awansować jakoś, jakby ulepszać swoje umiejętności i tak dalej, żeby dążyć do swojego celu, który sobie wyznaczył. Ale z kolei jeśli przy okazji zawalasz szkołę, olewasz znajomych, olewasz rodzinę, no to to już jest, to już nie jest zdrowe podejście, więc jeśli wszyscy cię zniechęcają do bycia montażystą, to może właśnie, może coś w tym stylu, że jest, że na przykład olewasz swoich znajomych, swoją rodzinę, swoje obowiązki i wtedy to jest złe. Trzeba znaleźć taki balans między swoim hobby, swoją szkołą, edukacją bądź pracą i swoim życiem prywatnym, jak na przykład rodzina, czy właśnie jakieś tam koledzy, czy tam związki, nie? Ale jeśli wszystko to masz na dobrym poziomie, czyli nie zaniedbujesz niczego, nikogo, no to, to jeśli ktoś cię zniechęca do tego, co chcesz robić, czyli na przykład bycia montażystą, no to może albo staraj się mieć wylane na ich opinię, albo po prostu czasami trzeba się odciąć z takich ludzi, ponieważ no osoby, które ci podcinają skrzydła, to, to nie są dobre osoby do bycia, do przy... <laughs> na stanowisko przyjaciela bądź nawet kolegi, także pamiętajcie też, żeby jakby wiecie, czego chcecie, po prostu musicie robić to w dobry sposób i jakby zdrowo podchodzić do tego tematu. I po prostu piąć dalej, żeby to nie poddawajcie się, wiadomo, jeśli jesteś montażystą, na przykład, nie wiem, już tam ileś tam lat i nadal ci sprawia przyjemność, rób to dalej, ale jeśli chcesz z tego zarabiać i po prostu się to ci dosyć, wiesz, na przykład ciągnie, że już tak, o, nie chce ci się, ale może się uda, no to czasami warto znaleźć jakieś inne zajęcie, ale naprawdę warto próbować, aż, aż według mnie warto próbować, aż się wypali, bo jak, jak już się wypalisz, to już nie będziesz do tego wrócić, nie? Także to jest takie moje zdanie osobiste. Jak powiedzieć dziewczynie, co się do niej czuje? No, czat to jest takie, tak, jak powiedzieć dziewczynie, co się do niej czuje? Hmm, hmm. Ogólnie, z tego co wiem, na przykład ja też miałam jakieś tam takie prywatne, że na przykład, nie wiem, gdzieś mia- miałam kolegę, albo tam przyjaciela, który na przykład gdzieś mi tam, no Karolina, wiesz, jakby wiem, że nie lubisz tam chodzić na spacery, albo tam spotykać się, ale weź, bo mam taką jedną sprawę, czy mogłabyś, nie wiem, pójść ze mną na przykład do parku na spacer, nie? To tak czasami przeczuwa, że coś tam może, że wiesz, czego się możesz spodziewać, tak wiesz, wiesz mniej więcej co i jak. A jeśli chodzi o mówienie, co się czuje do dziewczyny, to jeszcze chyba nie ma to dobrego sposobu. Jakby najlepsze, co może być, to jak to wychodzi jakoś, nie wiem, jakoś chyba taka improwizacja, Troszeczkę, na przykład, nie wiem, jesteś gdzieś nie wiem, na jakiejś tam, nie wiem, imprezie w tym stylu i tak to wychodzi tak samo z siebie dosyć, niż takie wszystko tak ustawione, zaplanowane, ponieważ to się wydaje trochę sztuczne i czasami może wtedy myślę, że to może być trochę gorzej odebrane, ale z kolei teraz jest koronawirus, a więc teraz trudno, nie wiem, pójść na jakąś tam razem domówkę, czy gdzieś się spotkać, czy jakiś tam, nie wiem, pójść z koleżanką do kina i może przy okazji jakoś tam, nie wiem, złapać, nie wiem, ją za rękę, czy tam objąć po prostu, położyć sobie rękę, tak wiecie, no, wiecie, wiecie jak jest, jak to działa, nie? Także nie ma na takiej tajemniczego przepisu, ponieważ to wszystko zależy od dziewczyny i od chłopaka i od waszej relacji, bo teraz nie wiem, czy to jesteś, jak powiedzieć dziewczynie, co się do niej czuje, czy to jest jakaś obca osoba, która po prostu ci się spodobała i tam, nie wiem, o niej tam jeszcze trochę się zauroczyłeś, czy to jest jakaś przyjaciółka twoja bliska, czy może to, nie wiem, może jesteś już w związku i nie wiesz, jak wyznać miłość, nie? Także tutaj potrzebuję trochę więcej, trochę więcej yy, szczegółów, ponieważ to wszystko się strasznie różni. Pobracie w miejsce jakieś, nie chcę być na przykład do piwnicy? Nie, <laughs> nie, nie o to chodzi. Mój kuzyn się zakochał w takiej Kasi, ale ona nie jest chyba pewna do tego związku, ale wydaje się nam się, że pasują do siebie, ale ona mu pisze, że jest fajnym kolegą, jest szansa, żeby walczyć o to. Znaczy to, że jeśli to, że wam jako z trzeciej osoby uważacie, że ktoś dobrze na przykład, nie wiem, wygląda na fajną parę, albo że pasują do siebie, no to to nie od was zależy. Musicie jakby to dwie osoby, które są zainteresowane bądź niezainteresowane, czy to wszystko od nich zależy, nie można nikogo zmuszać do związku i to powinno być jakby dosyć naturalnie, można tak, wiesz, zwykle związki, które były tak, że okej, jakby no lubimy się, jest fajnie, może na przykład jeden, druga jedna strona się, wiesz, na przykład zauroczyła coś w tym stylu, a druga, no co, skoro się z nim kumpluje, to może można spróbować. To takie związki zwykle nie wypalają, mówię z doświadczenia. Więc tak, wiadomo, oczywiście są takie związki, które wypalą po takim czymś, ale po prostu lepiej nie robić niczego ani na siłę, ani z litości, ani ze strachu przed straceniem drugiej osoby. E, miałam przyjaciela, którego bardzo lubiłam, bardzo się z nim, lubiłam się z nim jakoś tam, wiesz, po, pogadać, pośmiać, pograć, tak dalej. I się okazało, że się właśnie we mnie zakochał. Zapytał się, czy jeszcze jakby, czy ja mówiłam, ja od za, nigdy nie lubię nikomu marnować czasu i mówiłam, że jakby ja lubię go tylko jako kolegę, że nic z tego nie będzie, że ja nie jestem zainteresowana w ten sposób. Miałam to w ogóle, parę razy się w ogóle nie powtarza taka sytuacja, ale do, usłyszałam pytanie, czy kiedykolwiek się po prostu mogłabym jakoś przekonać do niego, nie? I szczerze miałam wtedy taką chwilę takich przemyśleń, że czy kiedykolwiek jakby, może powiem, że może kiedyś, kiedykolwiek by się może jakoś tam, ja nie wiem, jak akurat była dobra sytuacja, coś w tym stylu, może się przekonam do związku, ale stwierdziłam, że nie, że to tego, że to jest po prostu, to jest trzymanie go tak trochę na wędce, to jest takie trochę bejtowanie, że to jest takie obiecywanie trochę gruszek na wierzbie, jakoś tak to się mówi. I no i stwierdziłam, że nie, jakby już wolę stracić przyjaciela, ale mieć czyste sumienie i wiedzieć, że na przykład nigdzie go nie zwodziłam, że nie dawałam mu żadnych złudnych nadziei, niż żeby tego, niż żeby potem, no, mieć tego przyjaciela, ale się okazuje, że wiesz, cały czas go tak trzymam na wędce, on jest uwięziony, się nie mógł na przykład pozbyć się mnie z głowy i nie wiem, straciłby mnóstwo innych dziewczyn, wiecie o co chodzi, nie? Tak tutaj polecam takie zachowanie, bo no, nie wiem, tam właśnie majcie przyjaciół, to starajcie się dla nich robić jak najlepiej, a i czasami trzeba po prostu lepiej stracić przyjaciela i mieć czyste sumienie i niż tego, niż, niż mieć taki właśnie tak Trochę bejtować i zwodzić kogoś, nie? To o tym pamiętajcie. Wstyd się powiedzieć dziewczynie, że mi się podoba. Znaczy ogólnie chyba to myślę, że takie coś w stylu, że nie wiem, jest, jest jakaś dziewczyna na przykład w szkole, koleżanka gdzieś tam innej klasy i ona ci się podoba i tak to nie podchodzisz, tak mówisz, siema, podobasz mi się. Myślę, że lepiej zagadać pomijając fakt, że ci się podoba, więc lepiej chyba powiedzieć na przykład, nie wiem, gdzieś umówić się, nie wiem, na wspólne gierki, na wspólne, nie wiem, oglądanie filmu na Discordzie, coś w tym stylu. Jest teraz Netflix Watch Together, można to też zaproponować, albo po prostu popisać jakby to, że na przykład i myślę, że w takich rozmowach lepiej jak wychodzi takie, wiesz, takie hmm, piszesz z kimś i nie jest takie coś w stylu siema, podobasz mi się, tylko tak po prostu, nie wiem, na przykład zobaczycie jakąś dziewczynę i ktoś powie na przykład, o, ona jest ładna, według mnie, nie wiem, według mnie ładniejsza jesteś, nie? Że takie po prostu, takie małe sygnały są takie bardziej mm, delikatne, to trzymają, że jesteś bezpieczny, że to nie jest tak, że od razu rzucasz się na głęboką wodę, siema, podobasz mi się, ale umów się ze mną, tylko to jest tak, wiesz, tak badasz grunt, zobaczysz, jak ona reaguje na takie rzeczy i chyba to jest taki właśnie najfajniejszy, najbezpieczniejszy też sposób i też dziewczyna nie poczuje się taka bardziej, wiesz, jakby osaczona, nie poczuje się tak, że zawstydzona, coś w tym stylu, nie? I myślę, że to jest, teraz, to jest raczej okej, także to, takie rzeczy polecam, wiem, że właśnie ten, ja reagowałam dużo lepiej na takie rzeczy coś niż takie coś, siema, podobasz mi się, to co, wyjdziemy gdzieś na randkę, to było takie, no tak, you know, trochę jak dziwnie mi było ogólnie. Uuu, co robić, jak kobieta chce tylko seksu, a ty nie? Hmm, ciekawe pytanie. No <laughs> jak... To zakładam, że chodzi tutaj friends with benefits, tak? Jak zakładam, no takie sytuacje się też zdarzają. Jak nie wiem <laughs> trochę, jak na to odpowiedzieć, ponieważ <laughs> trochę mnie zawstydził ten temat. Ale teraz spróbujmy. Hmm, znaczy, jeśli ktoś nie chce być w związku, no to nie ma co kogoś zmuszać, nieprawda? To raczej możesz spróbować, nie wiem, w stylu, jeśli już masz taki dobry kontakt, że kobieta chce tylko seksu, a ty nie, no to najlepiej spróbować poszerzyć wasze tego, wasze wspólne zainteresowanie, wspólne spędzanie czasu do czegoś poza tym, czy na przykład więcej pisać, czy może jakieś e, wspólne hobby pod tego podebrać i no nie wiem, na przykład co mogę tutaj polecić. No, czy, no właśnie chodzi o to, że wspólne jakieś oglądanie to jest jedyne, co zostaje. Jak się spotykacie, to nie można na przykład na spotkaniu, możecie na przykład iść do kuchni, coś ugotować najpierw, jakoś miło spędzić czas, ponieważ jeśli, jeśli miło spędzacie czas, to może coś z tego wyjść, nie? O, dobra, mam coś ciekawego. Co zrobić? Kiedy zakochałem się w moim przyjacielu, który jest hetero, to trochę jest, jest przykre i to jest wiadomość od chłopaka. No tutaj może być trudne, na to nie ma żadnego wyjścia niestety. Jakby zakochać się jeszcze w przyjacielu, który jest jakby innej orientacji, no to może być problem, naprawdę. Czy nie wiem, co się śmieje, to jest naprawdę, to jest normalne, może zależy każdemu. I no, co ci mam poradzić? Jak poradzić sobie z samotnością, Bibeltamp, no? Tak ogólnie jest teraz epidemia, dużo osób jakby siedzi jednak w domu, bo on ta, tak się zaleca. E, samotność, bo już tak już nie macie jak poznać ludzi w szkole, jak się z kimś, nie wiem, zakumplować, poznać nowych znajomych, bo wszystko pozamykane, wszyscy wiecie, jakby wszyscy siedzą w domach i no, no tak przez jakiś czas będzie. Więc z jednej strony zalecałabym odkrycie właśnie, bo najlepiej szuka znajomych poprzez jakieś wspólne hobby. Na przykład, nie wiem, grasz w Lola, dołączasz, nie wiem, dołączasz do grupek, które grają w Lola, poznajesz ludzi właśnie w grze, dołączasz na jakieś Discordy, możesz z kimś zagadać, pogadać, bo jesteśmy w internecie, internet się tak rozwinął, że teraz jest mnóstwo społeczności, jakby na każdy temat, czy nie wiem, lubicie szydełkować, czy zbieracie znaczki, czy interesujecie, interesujecie się polityką, czy cokolwiek, naprawdę. Grupki na Facebooku tak, mm, nie wiem, ile one się sprawdzają, raczej w To wśród jakichś takich starszych zainteresowań, takich, nie wiem, takich poważniejszych, takich trochę bardziej, nie wiem, na przykład, nie wiem, jak pływanie kajakiem, nie wiem, albo takie zbieranie znaczków, coś w tym stylu. A jeśli chodzi o takie, no to Discordy, głównie na Discordzie jest mnóstwo ludzi różnych i dziewczyn, i chłopaków i tak sobie najlepiej właśnie spędzać z nimi czas. I to jest chyba najłatwiejsze, co można zrobić, tylko właśnie trzeba znaleźć odpowiedni, czy to Discord, czy to grupkę i na to trzeba spędzić czas, żeby poszukać tego, nie? I popróbować. Czasami cię gdzieś na niektórym, na niektórych społecznościach cię gdzieś, wiesz, po prostu odrzucą, na niektórych cię przyjmą z otwartymi rękoma, po prostu trzeba po prostu trafić na ten właściwy i poszukać go. A jeśli chodzi o taką drugą samotność, to szczerze myślę, że wiem, że dużo w tych, tych dużo, dużo osób w tych czasach adoptuje, czy to pieski, czy to kotki, czy nawet chomiki i myślę, że czad jakby adoptowanie zwierzątek jest zawsze dobrą decyzją, wiadomo, jeśli to jest przemyślana decyzja oczywiście, a jednak takie zwierzątko naprawdę pomaga w samotności. Ja sama mam dwa koty, zaświrowałam na ich punkcie i naprawdę polecam tutaj adopcję zwierzątek i to jest, to też one pomagały w samotności.